3, 2, 1, start!
W miniony weekend na polanie za Szkołą Podstawową nr 8 odbył się trzydniowy festiwal biegowy Dziki Weekend Grupa Azoty. Impreza rozpoczęła się w piątek pięciokilometrowym nocnym biegiem Szlakiem Dzika. Uczestnicy wystartowali tuż przed godziną 22 i musieli pokonać ścieżki Puszczy Wkrzańskiej pomiędzy Policami a Przęsocinem. Na trasie czekały na nich strome zejścia, wystające korzenie i powalone drzewa.
Trasa nie jest łatwa, bo jest przygotowana przez dziki, prawdziwe dziki i dziki nasze, klubowe. Myślę, że się pomęczyliśmy. Zawodnicy byli naprawdę mega, mega wymęczeni. Oczywiście nie zabrakło generała Szkutnika, też dowództwo operacyjne u nas biega w tym roku Warszawa i nie tylko, Kraków, z całej Polski i z Europy zawodnicy się zjechali.
W sobotę odbył się bieg Mocna Piątka dla Mistrza, czyli rajd przystosowany dla dzieci niepełnosprawnych oraz biegi dla dzieci w ramach ósmego rajdu szlakiem Małego Dzika. Ostatniego dnia odbyły się najtrudniejsze trasy dzikiego weekendu, ekstremalny dzikobieg liczący 7,5 km oraz piąty ekstremalny rajd juniora. Ten pierwszy urozmaicony był w liczne przeszkody, m.in. ścianki, rusztowania czy kontenery z wodą. Uczestnicy biegu musieli czołgać się w błocie oraz pod transporterem opancerzonym. Podczas trzydniowego festiwalu były zbierane datki na rehabilitację Nikoli Krupińskiej.
Zbiórka na córkę, na Nikolę, na rehabilitację. Organizator wystawił na sprzedaż ubiegłoroczne medale i żeby wspomóc w rehabilitacji.
Na czym polega rehabilitacja?
To jest ćwiczenia fizyczne, hipoterapia, wyjazdy na turnusy, no wszystko prywatne, także trzeba troszeczkę zawsze mieć pieniążków.
Festiwal jest wydarzeniem, które na długo pozostanie w pamięci uczestników, jednak zdecydowanie najbardziej niezapomnianą chwilą były zaręczyny, do których doszło pod koniec niedzielnego ekstremalnego dzikobiegu. W 11. edycji Dzikiego Weekendu udział wzięło łącznie około 1000 osób.
To my was zostawimy. Idę po wyniki.